Ja na jedynkach. Jest, skaw.
Ej, bo, ej, bo on się wali.
Ała! No wali mnie, no.
No to nie dawaj się walić skatowi.
Co oni z tymi skawami? Ty, podjechał mnie skaw, czaisz to?
Żyjesz?
Ta, żyje, nic mi nie <laughs> zrobił.
Co za chłop?
Ale... Ale skaw, <laughs> cicho.
Babol!
Skaw otwiera lewą ręką drzwi, a prawą do ja pierdala w ogóle. I później mnie dojechał, ja się szyję na, na kiblach.
Ej, no nie mogę wskoczyć. Koleś!
Ja się szyję. Gdzie ty jesteś, John?
Udaję, że jestem martwy. Zabiłem go. Wyszedł od bocznej. Drugi!
Jeszcze jeden. W głowę dostał.
Pomagicie, kto-niebudź!
W głowę do, od ciebie dostał, człowieku.
Możesz go szybko dojechać, on jest z boku.
Ta, właśnie to robię.
Stop. To nie tak jak wygląda. Akurat patrzyłem na drugi róg ekranu, gdzie mam życie, żeby zastanowić się, czy się nie wykrwawię i dlatego moja reakcja była późna. Z Jezu, dostałem granat dyrektywny. Żyję?
Zabity.
Zdechnę zaraz. Mam tylko głowę i nogę.
Zabiłem go, zabiłem.
Wow, stary, jak w Siege'u. Piotr Solo, ale w duecie. Elson Mandela. Jestem Piotr i proszę o maksymalne zaangażowanie. Komentarze, łapki w górę, w dół, cokolwiek lubicie. Wbijajcie też na streama. Wszystko, co widzicie na YouTubie, jest wycinkami z transmisji na Twitchu. Jedziemy. E, mamy towarzystwo w Kraku. Główne drzwi są zamknięte.
Okej, to wracam do ciebie. Zobaczę, czy tylnik nie jest otwarty.
Dobra.
Chyba nie. Ja przy autobusach. Oj, zbiłem szybę.
O Jezu, gnoju.
Nieświadomie. No to nie moja wina.
Już myślałem, że ktoś mi tutaj Batmana będzie robił z góry.
Jest na górze chłop jakiś.
Dead.
Dasz mi boosta na górę? Jakbyś tu kucnął albo stanął, ja sobie wskoczę.
E,
Na ten daszek, no.
tu?
Jeszcze bliżej.
Ja mi popatrzę do tyłu.
Oj, czekaj. No i chyba teraz się nie da tego. Dobra, jebać.
Uwielbiam takie kombinacje alpejskie. W takich sytuacjach zawsze brakuje Krinkowa.
Rzucam najda do góry. <laughs>
Drugi zabity.
Dobra, rzuciłem najda do biblioteki.
Spoko.
Jeszcze jeden na górze jest. Free Fire. Metal?
Zewnętrznik metal.
Nie wiem, gdzie on wypierdolił.
Śpi.
Na zewnątrz?
Tak.
Dobra. Jestem przy... Zabity jeszcze jeden. Co jest, kurwa? Wbieg, wracam do siebie, to jest pojebana jakaś gra.
Mega walenie.
Zrobiłem trzech gości, tak na luźnej gumie totalnie.
Tak się w to gra.
Ale to ja muszę więcej wargać w Valo. Po prostu po graniu w Valo ta gra jest ultra łatwa. Kurwa, czaty.
Ja na dole u ciebie.
Ja, no dobra, no jestem w tym pokoju pierwszym. Gdzie komenda walacz? Co się z wami dzieje? Zamulacze jebani!
<laughs>
Zero kurwa reakcji. Anal wali kurwa trzech panów. Drzwi? No, twoje.
To ja zamknąłem. Ale to jest klasyczne, oni tylko szotują jak, jak się potkniesz o swoje nogi.
Nie jesteś niewidzialny. Tak. Jestem niewidzialny i wszyscy z nich do mnie strzelali. No poza tym pierwszym. Wszyscy z nich do mnie strzelali. O, Wogersa. Chcesz Wogersa na przyszłość?
Nie, nie. A, że tego w ogóle sama to chcę.
Nie? No tak, no. To kieszenie.
Już ci nie mogę ich rzucić, bo flagowany item.
Mhm, Jakob.
Wtedy to by było R M T.
<laughs> W sumie. Bez kitu. Ła!
<laughs>
Przyjemny ten Tarkov. Taka gierka, chodzisz sobie, strzelasz, gadasz z czatem. Killet, kill.
Jakby to zawsze tak wyglądało.
Dobra, chodźmy. Tak można się wstrzyknąć.
Ale fajnie ten skar wygląda. Ten twój taki krótki.
Mm. Często robię broń pod wygląd.
Z tą czokotówką. Ja też kiedyś robiłem.
No, męczy mnie meta, chociaż też w pewnym momencie ta gra zmienia się po prostu w festiwal sweatów.
Nikita też jest dobry, bo mówi, że nie chce mety, ale zawsze dodaje jakieś coraz to lepsze attachmenty. I buffuje bronię, bo mówi, że recoila nie mają. W sensie recoil, bo nerfi. Że coraz to większy kiedyś robił.
O.
Znaczy, szczerze mówiąc, nie lubię za bardzo full automety.
Ja też nie.
W sumie w, wiem, że chujowo się strzelało wcześniej, ale... No ale przynajmniej nie było wiertarek.
Yy, drewnik. Najdę jakieś.
Granata tut?
Po długości, dosłownie po długości wybuch granat, widziałem wybuch, tak.
Gdzie? U siebie?
Na samym końcu korytarza. Po drewniku na górze biega. Skacze. Przez barykadę dwóch. Biegną w naszym kierunku górą.
O, o, o. Jeden zabity, drugi jest po długości za barykadą.
Żyjesz?
Tak, żyje, żyje. Cofnąłem się, jestem na schodach.
Ja przy tych drzwiach jestem teraz. A na którym piętrze ty jesteś?
Trójka, dwójka? O, sorry, to ja, to ja, to ja.
A to ty, dobra. To ja, to ja, to ja.
Jezu, sorry. Wystraszyłem się.
Ty, ja może z drugiej strony pójdę. Bo tu w takim wąskim korytarzu... Czy ci podtrzymać, jak się leczysz?
Nie, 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 spokojnie.
Kurwa. Nic trzymać nie chcę, to nie tak.
A, to tak, a propos, no to to podtrzymać możesz. Ziraja moja.
Dobra.
Zabiłem go. Dwóch walaczy. Nie wiem, czy jest ktoś jeszcze.
Jest jeszcze jeden. Dwóch nawet. Na zewnątrz.
Dajesz sobie radę?
Ta, idę ich wyjaśniać.
A, czyli na zewnętrzniku, to w ogóle nie, nie związani z nami.
Ta, od tureckiej minus dwa. Od tureckiej tej. Jak to się nazywa?
A byli już przy samej restauracji?
Tak.
Dobra.
I kadrowiec skaw oczywiście, minus. Jak podbipięta, człowieku.
I co by na to czatnicy? Eee... Piotr Walacz, kurwa.
Dwóch się w jednej linii ustawiło. Twój drewnik.
Mój drewnik, no.
Czwarty, jedenasty poziom. Takie fragi, co się nawet nie liczyły.
Chłop w ogóle bezdźwięcznie do mnie podszedł, byłem zszokowany. Ciekawe, czy ten stun coś zrobił. Mu.
Myślę, że nie.
Mam jakiś dziwny... O.
Na jedynka mam chłopa w takim razie. Do ciebie pobiegł. Minus.
Skat. I suka i oboliły naszywa na zewnątrz.
Skat gracz.
Wychodzę na ten, na, na most. Na Skybridge.
Dobra.
Może coś będę widział stąd.
Widzę chłopa, od tego jest, od dentysty. Tam na rogu.
Mhm, mhm.
I to pewnie ten adarowiec.
Czekaj, bo dużo się dzieje w sumie, nie że się gubię, tylko co, co chcesz w takim razie zrobić? Zostawić tych tutaj lamusów i pójść zabijać gości? Eee...
No, dojechać tego chłopa, co jest w tym pokoju, bo on cały czas tam zamknięty jest. Słyszę, jak torbę szura. Gabinety teraz lutuje jakieś.
To jest ten...
A to on na zapleczu tam jest. Ja go mogę solo dojechać, tylko nie chcę się głupio, wiesz, za zero wywalić, nie?
O.
Tylko musisz tu do mnie przyjść, jak chcesz go dojeżdżać.
Ale wiesz, jak, jak ja zostawię te luty, nie żebym się jakoś strasznie był na nie łasy, tylko one, one znikną, nie?
Zdążymy wrócić.
Bo tutaj skaty, widzisz, już kurwa skat by wbiegł.
Zdążymy wrócić.
Zdążymy wrócić, tak?
Tak.
Zdążymy wrócić na skaty, które...
O, do mnie wali ten nadar. Od sandbagów tam.
Wiesz co, wiem co zrobię. Wrzucę luty w dobre miejsce, na szybko. A tutaj tego nikt nie znajdzie.
A to skat gracz jest. Trafiam go przez drzwi. Salewę ma jakąś chyba chłop, albo ifaka.
Tak się leczy zajebiście.
Znowu się udupił. Dobra, ja go dojeżdżam.
Wiesz co, ja już mogę iść z tobą. Żyjesz?
Tak, żyje.
Gdzie to jest?
Minus.
I gdzie jesteś ty? Ty szukasz krzaczory?
Nie? To pewnie skaw.
Ty biegniesz do mnie?
Nie?
Koło mnie prze przebieg na ten, na skylighta. Otwieram sobie drzwi.
Okej. A widzę go na parterze. A to ty na parterze.
To jest bot! Dobra, zabity.
Do kogo dudnisz?
E, do bota, na garażach był.
Skawa, okej.
Bot, bot. No dobra, no to jeżeli sobie wyjaśniliśmy.
Można polutować.
To znaczy ja już w sumie jestem oblutowany. Bo wiesz, najgorsze kurwa, jak zostawilibyśmy tych gości.
Tak, ja wiem. Potem drugi raz z nimi jakby walczysz.
No, dlatego ja nie jestem łasy na luty, ale w tej sytuacji nie chciałem tego zostawiać, tak?
Ja na świnkach jestem teraz.
Spoko. Ja mi się te teksty, że w końcu skaty reagują na to, że zabijasz ich ziomków.
Ta, to jest fajne.
No i śmieszne są te teksty. Suka, jubuli, nasze, bo...
<laughs> To już jest memem.
No, trzeba przyznać, że akurat najlepszy e, voice-over jest w tej grze.
Szkoda, że P M C-ków są takie sztuczne.
Mm, chujowo to brzmi strasznie.
Na przykład ten Jusek trzy kiedyś to był. Ten, co ten streamer dograł.
A no. Bears here, no way, man.
Tak. I got a bad feeling about this. Albo te bery też pepegowate strasznie. Takie sztuczne. No ale cóż, cały budżet na film poszedł.
Najbardziej mi się podobało, jak dograli łamany w cudzysłowie rosyjski i dali im kwestię kurwa useków. Bo Bear mówi you better watch out for bears, albo bears give up.
A, no ta, ta, ta. Ta.
No, <laughs> nada. Ej, no nie, niezły rajd w sumie. Nawet dobre rzeczy wyniosłem.